W takim razie poproszę piwo.
Proszę bardzo, przystojniaczku.
A, wiedziałem, podryw!
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking.
Karolino, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko. Co to za psy?
Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
Co jest? Zamykaj bramę!
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś! Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka!
To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję!
Stój! Nie poradzisz sobie sam.
Niech cię szlag! Wszyscy zginiemy!
Wow, Boże. Co to jest? Cześć, moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. W kolejnym odcineczku ze serii Wiedźmina. Sorry, bo ja dostaję łomot niesamowity, mocny. Kurde, co jest? Dobra. Okej, sorry, takie przywitanie, ale...
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia! Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Ichaer, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
O kurde. Nie kumam.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola Wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
Nie wiem, czy mówić właśnie, bo jak znając życie, albo i ona jest zdrajcą, ale jak znamy, więc...
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Tak właściwie to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
Oj, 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 ja wiecie co, nie uczam czarodziejów,
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy.
więc...
Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować.
Właśnie.
Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Bywaj.
Okej, moi drodzy, jeszcze raz chciałem was się tylko przywitać.
Spokojnie, malutki, wszystko będzie dobrze.
Moi drodzy, chciałem wam jeszcze raz powitać w kolejnym odcineczku ze serii Wiedźmin 1. Słuchajcie, witajcie w kolejnym odcineczku ze serii. Moi drodzy, jak pamiętacie, skończyliśmy na wędrówce właśnie do tutaj, na wielką wędrówkę do... Czekajcie, czekajcie, jeszcze tylko muszę zabrać, bo... Wędrówkę po Kaer Morhen do właśnie tutaj wioski, do Temerii Wyzimy Północnej.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Czy północnej, czy południowej? Nie pamiętam właśnie trochę tego. Ale moi drodzy, witam was jeszcze raz w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, zapiszę tylko grę, żebyście mieli właśnie możliwość do tego, żebyśmy przypadkowości coś się nie odwaliło.
Może powinienem się pośpieszyć.
<laughs> Słuchajcie, no mamy tutaj jakichś żołnierzy, mamy tutaj coś ludzi. Dobra, i co musimy zrobić? Słuchajcie, co my musimy zrobić najpierw, bo widzę, że...
Ale mnie suszy.
Dziennik właśnie. Niestety, jak widzieliśmy, ta babka nie zdążyła wleźć. No właśnie w ostatniej chwili została, ale już te psy by wlazły. O, masakra, no. No niestety szkoda, że nie udało się uratować. Niestety zginęło tyle żołnierzy i tyle ludzi, że dajcie spokój, no. No, trzeba być przynajmniej godny, co nie? No, bardzo fajnie, ale no niestety zginęli, no i straty są większe, tak to. Wiem, to okropnie brzmi, ale... Ja taki nie jestem, bym chętnie pomógł jej, ale no wiecie, zobaczcie, ile zginęło. Zginęli tamci po prostu. Po prostu wszyscy, którzy chcieli pomóc, więc...
Więc wiem, że to trochę okropnie brzmi, naprawdę, ale lepiej, zobaczcie, zginęli oni sami po prostu, a ja tylko jedyny przetrwałem to mniej więcej, więc... Wiecie mi tajemnicę, zdobyć zaufanie. Udaje się wpaść na trop mężczyzny z brązową w kształcie salamandry na pogrzebie zimy. Możliwe, że miejscowi wiedzą coś na temat organizacji. Muszę zdobyć ich zaufanie, żeby dowiedzieć się, gdzie znajdę członków salamandry. Z najważniejszymi mieszkańcami. Tajemnica Bernarda. Ogon i salamandry. Informacje na temat człowieka z broszą. Człowieka z broszą. Salamandry może posiadać wielebny przywódca miejscowej społeczności. Muszę się do niego jak najszybciej udać. Wiem, trochę za szybko przeczytałem, trochę mam mały ekran i naprawdę trochę słabo widać, naprawdę. A to nie znaczy, że ślepy jestem, tylko po prostu wiecie, jestem troszeczkę oddalony tak dobrej odległości, żeby sobie wzrok tak nie popsuć. Więc atak na bestii przeraził chłopca, który podał w mię magiczny trans i wygłosił przepowiednię. Wygląda na to, że po grodzie ma swoje tajemnice. Jeśli chcę ją rozwikłać, muszę udać się do wielebnego. Żeby rozwinąć tajemnicę po grodzie, muszę udać się do wielebnego. Dobra, okej, to czyli tak. O.
Może powinienem się pośpieszyć.
Nie, schowaj to, bo zaraz mnie zaatakują.
Tablica ogłoszeń.
O, tablica ogłoszeń.
Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Zabierzmy wszystko i potem sobie zobaczę na następnym odcinku, moi drodzy. Najemnik, najem.
Muszę bardziej oszczędzać. Witaj!
Witaj.
Witaj.
Co za parszywe miejsce. Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają.
Dlaczego nie możesz wejść do miasta?
Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy.
Sorry, no już trzymałem.
Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia.
Pozostaje cierpliwie czekać.
Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia, są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham?
Opowiedz mi o zarazie.
Co tu dużo gadać? Podobno to jakaś odmiana dżumy. A na wszelki wypadek nie zbliżam się do nikogo, kto choć trochę wydaje się chory. A ty się nie boisz?
Jestem odporny na choroby zakaźne.
Mój dziad też tak mawiał. Na koniec twierdził nawet, że wrzody dymieniczne to tylko czyraki.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Słucham?
Co wiesz o bestii?
Z miejscowymi trudno się dogadać, ale podsłuchałem, że to jakiś upiór. Pojawia się znienacka i w okrutny sposób morduje tych, którzy mają nieczyste sumienie.
Ciekawe.
<laughs> Wśród królewskich urzędników bestia miałaby używanie. Podobno służą jej inne upiory w postaci niestrudzonych ogarów. A więcej nie wiem.
Będę musiał popytać miejscowych.
Słucham?
Na Podgrodziu można spotkać bandytów?
Tak, nazywają siebie milicją, a haracze zwą łapówkami. Słyszałem też, że pojawiła się tu jakaś sekta z Wyzimy, ale nic o niej nie wiem.
Posługują się symbolem salamandry?
Nie wiem, nie spotkałem ich. Pogadaj z Wielebnym, jeśli to rzeczywiście sekta, kapłan będzie ją znał.
Tak zrobię.
Ale gdzie on jest ten wielebny?
Słucham?
Bywaj.
Właśnie, muszę zobaczyć, ile mamy hajsiwo, bo wiecie, hajsiwo musi się zgadzać, niestety w Wiedźminie, a jak wiemy... Aha, mamy 8 orenów. Oj, oj, <laughs> 10 orenów. <laughs> No niestety musimy troszeczkę pokradać, niestety. Dobrze, że te rocznicy na to nie ruszają uwagi, naprawdę, w jedynce, bo dwójce to akurat zruszają na to uwagę.
Pono bestia znów uderzyła.
Nie, znaczy trójce to ruszają uwagę, właśnie dwójce o tym przemyśleli.
Mówili, że nie bestia, ale służące jej upiory.
Te krwawe łogary.
<sighs> Dobra.
Lepiej zachować czujność.
No tutaj niestety zginęli, patrzcie, no zginęli, no. Zamknięte, czyli to nie otworzą nam twórcy. Póki co możemy tutaj chyba wchodzić na razie, więc... Słuchajcie, musimy znaleźć jakiegoś wielebnego, no musimy znaleźć podróżny. Ale powiem szczerze, że nic... O, to jest jakiś podróżny, właśnie.
Pierwszy raz mam okazję oglądać mury stolicy Temerii.
Hej tam!
Temeria, Temeria po Wielkiej Wojnie. Podróżnik to jest. Dobra, czekajcie, musimy znaleźć...
Lepiej zachować czujność.
Może tutaj jakiś tu był ktoś? Nie, nie ma. Może jest za późno trochę i dlatego. No dobra, to wiecie co, pójdźmy może... Nie, tu nie możemy wejść.
Nie dostaniesz się do Wyzimy. Bramy do miasta są zamknięte.
Musimy coś zrobić. Coś musimy zrobić, żeby wyjść, więc... No zobaczymy najpierw. Zobaczmy tylko tutaj, bo może karczmie coś znajdziemy. Jak tutaj zobaczyłem. Dobra. Gospody i karczma. W gospody możemy edytować właścicielem zamawię lokalnej kuchni imperium. Dobra, wiecie co? Tutaj zapiszę sobie, bo nie mam za dużo hajsiwo, a wiecie, hajsiwo by się przydało. A jak wiemy, jak barak, to za informację trzeba zapłacić.
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę formułę.
Kalister, jakiś...
Muszę kapkę odpocząć.
Desma Hotuj. Aha, to się biją.
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka.
To jest normalka właśnie w Wiedźminie. Właśnie. Alwin.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Chciałem jego się spytać.
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Oj. No, biedny chłopak. Niestety wojna takie ma
Witaj, przystojniaku.
okropne okrucieństwa.
Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
No kurde, podryw to był?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
W takim razie poproszę piwo.
Proszę bardzo, przystojniaczku.
A, wiedziałem! Podryw! <laughs> O, ale wiecie co, nie stać mnie za bardzo. Ale może piwa bym się napił trochę, ale nie, jestem za młody jeszcze rok, słuchajcie, niepełnoletni jeszcze. Mam 17 lat, więc nie, będę się trzymał na razie, Geralt musi wytrzymać.
Ładne rzeczy.
Bez alkoholu, więc... Dobra, czekajcie, co my możemy tu zrobić za bardzo? Czekajcie, może zobaczmy, czy coś możemy zabrać. Wiem, że kradzież to nie opłaca, wiem, bardzo źle to tak robię, ale potrzebuję naprawdę dużo rzeczy nowych. To dzik jeszcze się smaży. Dobra, porozmawiajmy z tym kaczmarzem.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
O.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się.
Aha.
No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chce?
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach. Tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów na spoczynek. Wtedy przyjdź ponownie rano, żeby z nimi porozmawiać.
W takim razie pójdę się rozejrzeć.
A czego tu chce?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za 5 orenów?
Za 5 orenów to i króla Foltesta znam.
Dobra, zapłacę wam.
Najgorsza ze wszystkiego to zaraza jest. Ludzisków siła pomarło. Długo umierali i w mękach. Przez 3 miesiące jęki i wrzaski słychać było. Gdyby nie wielebny, to byśmy wszyscy powariowali. Nie dziwujta się tedy, że na obcych krzywo patrzym. Wy nie wiecie, jak to jest. Jak rodzina i wszystko wokoło na zarazę umiera. Jaka rozpacz człowieka ogarnia. Wielebny nas ocalił. Dzień cały ni strawy, ni wody nie tknąwszy, do wiecznego ognia się modlił i otrzymał odpowiedź. Pokutę na nas nałożył, byśmy grzechy zmyć mogli i wiarę umocnili. Najsam pierw dom swój z grzechu i plugastwa oczyścić. Tośmy się wzięli i już następnego dnia wszelkie plugastwo ziemię gryzło lub daleko było. Później wielebny zebrał wszystkich i tak do nas przemówił. Dobrzeście uczynili, domostwo swe z grzechu oczyszczając. Wiem, że niełatwo wam było, wiem, że to krewni. Ale wieczny ogień zarazę nam zesłał jako karę za grzechy. Wyście czyści, wy żyć będziecie. I my uwierzyli. Potem na dwór wyszli. Mróz był niemiłosierny, a myśmy na kolanach dookoła wsi pielgrzymkę pokutną odprawiali przy 5 kapliczkach modły czyniąc. Wierzcie mi, następnego dnia we wsi cicho było, jakby wszyscy spali. I zachorowań już mniej, tylko parę rodzin pomarło.
Dzięki za pouczającą historię. Bywaj.
Ale jeszcze chciałem go się spytać, Jeszcze wiem, że to koniec odcinka będzie już, bo już czas minął.
A czego tu chce?
Ale jeszcze trochę wam przedłużę ten czas.
Jestem Wiedźminem.
Co tfu, na wieczny.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chce?
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Ta, jak dla ciebie 5 orenów.
Rezygnuję.
<laughs> Dobra, słuchajcie. Ja nie będę tutaj jakoś tutaj...
Pięści mnie świerzbią.
Słuchajcie, musimy znaleźć jakiegoś tutaj...
Diabli nadali.
Kaistej? Co to jest? Kto to jest? Jakąś mrodę ma. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, dziękuję wam bardzo
Przydałoby się wreszcie trochę spokoju.
za oglądanie tego odcinka. Dzięki wam jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków już za tydzień, za 3 tygodnie, znaczy się, widzimy się, więc moi drodzy, dziękuję wam za bardzo oglądanie w serii Wiedźmin 1 i to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc dziękuję wam jeszcze raz, do zobaczenia, cześć, pa pa!
Pięści mnie świerzbią. Diabli nadali.